Chciałbym, żebyśmy dzisiaj kilka chwil spędzili z postacią Abrama, czyli późniejszego Abrahama. A w ogóle to dobry wieczór, dobry wieczór. Czyli z wielkim przywódcą religijnym i narodowym. Abram jest też mistykiem obdarzonym taką niezwykłym węchem politycznym, także społecznym. Jest człowiekiem odważnym, prawym, ale też jest to jednocześnie postać tragiczna, postać rozerwana wewnętrznie, a tą piętą Achillesa jego jest jego życie rodzinne, małżeńskie. Na bieg jego losów cieniem kładzie się opisany w apokryfach konflikt z ojcem i jak sugeruje Anselm Grün, benedyktyński mnich, biblista, też znawca psychologii, to wyjście z Ur Chaldejskiego dla Abrama to nie jest tylko wyruszenie na pielgrzymi szlak ku ziemi obiecanej, ale jest to także ucieczka z domu rodzinnego. Tam miał miejsce potężny konflikt z jego ojcem i Abram jest mężczyzną, który musi nieustannie udowadniać swojemu ojcu, że jest dostatecznie silny. Trudno mu przychodzi znaleźć jakąś własną ścieżkę życiową też. No i tutaj Abram ma dwóch synów. Ukochany, dziki, pełen energii Izmael, którego spłodził z niewolnicą Hagar. I on jest spełnieniem marzeń Abrahama. Wdał się zupełnie w ojca. Też lubi wyprawy, przestrzenie, dzikość, przygodę. Drugi, poczęty już w łonie Sary, dużo bardziej związany z matką i na tle tego pierwszego brata wydaje się trochę taki zniewieściały. Losy obojga są dramatyczne. Jednego z nich ojciec skazuje na wygnanie i nie udziela mu ani jego matce żadnego wsparcia, a drugiego Izaaka próbuje zabić w takim jeszcze kontekście religijnym bardzo mocno. Oczywiście interpretacja ta jest być może nieco przejaskrawiona, ale wydobywa na światło dzienne największy problem Abrahama. Nie układa mu się życie małżeńskie, a bezpłodność jego związku wydaje się tylko symbolem tego złego stanu rzeczy. Wygnanie Izmaela jest ceną, jaką Abraham płaci za święty spokój w domu.
Tego po prostu domaga się jego żona, rozkochana w Izaaku. No i rodzi się pytanie, czy zatem próba zamordowania chłopca Izaaka jest aktem zemsty na Sarze? No, to pozostaje w sferze domysłów, nawet nie wiem, czy wolno takie pytanie sobie zdawać, ale jednak ono ma jakieś uzasadnienie. Obaj synowie cierpią z powodu braku ojca, są przez niego opuszczeni. Wielki przywódca nie daje dzieciom oparcia. Temu, który jest odpowiedzialny za cały naród, brakuje siły, no, aby unieść swoją rodzinę, swoje małżeństwo. Wielki wizjoner okazuje się bezradny wobec potrzeb najbliższych. Oczywiście Izaak, pozbawiony obecności ojca, nie potrafi sam wyruszyć w życie. To wszystko rzutuje na jego losy. To ojciec zleca słudze przyprowadzenie synowi żony, żeby stała się dla chłopaka pociechą po stracie matki, z którą był niezmiernie związany, na jakieś takie kosmiczne kombinacje. Dlaczego o tym mówię w ogóle? Dlaczego tę historię przytoczyłem? Co nas to obchodzi? Otóż sądzę, że ta historia na różne sposoby powtarza się także w niejednym z naszych domów. I śledząc to losy Abrahama i Izaaka, możemy też jakby w lustrze zobaczyć, co się i nam przydarza. I czasami mówiąc o kimś łatwiej zrozumieć, co w moim życiu się dzieje. Być może jakiś sen dzisiejszy, który się dzisiaj przyśni, też nam coś wyjaśni. Sny są też, przynoszą nam bardzo piękne informacje. Sny to są bajki, które opowiadamy sami sobie wtedy, kiedy te wszystkie odruchy obronne nie działają. Zatem życzę dobrych snów.